Zapomniany cmentarz. Cmentarz.
Zapomniany.
Boże, to jest mygły. Jest.
Nie.
Jak ona w ogóle chodzi szybko, to jest hit.
No ten pies? Boże, jak poleciał w ogóle, kisnę też. Grześka złapał za rękę.
No, w końcu nie ja pierwszy, cieszę się.
No, ale pasek mu już dał, nie? To też jest chore. Dobra, zasłucham, jak mnie dotyka.
B, D, F, B. Jezus. Dobrze, że jak się powietrze dotyka, to nie masz przeciwko nim.
Dobrze, że ty też dźwięki znosisz.
Nie znoszę właśnie.
No to właśnie, o tym mówię. Nie powinieneś odzywać, a sam masz...
Ale ty też nie!
No, <laughs> masz hajn. <laughs> Takie ręce to tak, ochyctwo.
Ale ja się. Sama są.
Ale ja nie wiem, nie odzywam się w ogóle, a ty non stop sobie dopowiadasz. Tam ze sobą gada.
Mhm.
Pies biegnie już, zaraz mnie dosra. No, no oczywiście tu idzie i tyle.
Zrobię ci ten do ryja.
Ja widzę, że tobie się bardzo spodobało to.
Samo tak powiedziałaś.
Dobrze, ale to nie było po to, żeby się z tego, nie wiem, cieszyć albo cokolwiek.
No ale co?
To było po prostu. Tak wyszło.
No to teraz też mówię po prostu.
No Jezu, tu się nie da walczyć z tym chwytem. Co to ma być?
Wiesz co chciałem zrobić teraz?
Nie.
Chciałem nacisnąć F1, zobaczcie, jak grafika wygląda inaczej.
Boże, też tak robiłam.
Ja w customie tak chcesz robić. Chodź tutaj i przestań tam szpądzić to.
Zjedzą sushi.
Już do siebie!
A mnie powiesiła na ten hak. What the fuck? Jeden hit, ludzie! Piesem zablokował!
Jezus.
<laughs> Excuse me?
Ale ja byłem w genie teraz.
Pies dostał z palety w łeb.
No to zmarnowałaś.
No ale ona też była, tylko pies przyjął jakby na łeb, nie?
Ale ona. Co robi ta Feng?
Ja wiem.
Ona w ogóle żyje.
No, zatrzymała mnie coś! Wierzę w to. Grzesiek. <laughs> Przepraszam!
Pewnie.
<laughs> Zeszcza.
Nie, chora jesteś jakaś.
No ty ten perk masz? <laughs> Boże święty. No w locie, no Bożu.
Ta latarka w ogóle nie działa.
O.
Nie da się jej oślepiać.
No może ma.
Jezus, dupie szmatławcu.
Może ona dobija do wszystkiego i tak ja nie dam rady.
Pod paletą było.
No. To się fęktrze nagle. Aport. No ale po co do niej skoczyłeś?
No. Jak skoczyłem.
No to z tą paletą jakby nie tak...
No, dostał pies i...
Teraz... Jest.
Więc się uwolniłem od niego, ale niestety ona była za szybka.
Może się wytegujesz, bo ona tak trochę graślawo chodzi. No, ale czemu się drzesz po wymiglowaniu?
Ale tutaj ma w ogóle gdzie uciec. No nie Jezu, ten pies jebany. Chore to jest. Ona hajno ma.
<laughs> Co? No chodź tu, cię wyleczę. Grzesiu nie chce. <clears throat>
Spoko.
Lodę dno się wystawiło. Piesek ją złapał. Dobra, trzeba chodźcie gen szybciutko. Może ma kręconki. Chodź, Grzesiu. Chodź. Nie ma.
Jesus. Nie ma kręcenek dla ciebie. <laughs> Ona tu biegnie specjalnie.
<laughs> Się zeszło. O Boże. Dobra, kręćcie.
Kręczcie. Klęczcie.
Klękaj do miecza.
No.
Och. No na pewno. Chyba śmieszna jesteś.
Wybuchać gena.
Lubenco.
No.
Kręćcie to dalej, a nie.
Mogłaś tak zrobić.
Jak moogłaam taaak <laughs> powiedzieeeeeć muuu...
Boże, brakowało mi tego słowa naprawdę.
Mhm. No, takie rzeczy.
O Boże. Jak Grzesiek tą głową to nie kiwa tak jak my tak wariacko, tylko tak troszeczkę, a my puczu, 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 aż kamera cała latana.
Nie działa ta latarka głupia. No porobiłem tak dużo niewywyglowane.
Robiła?
No robię.
Dobra. Na szybko te geny.
Nie ma szybko nic.
No co ty mi tu robisz? Boże, no i wy... Padaj, pies tu. Boże, ten pies na głowę zeskoczył z tej górki.
Fajnie, bo ona za mną jest nagle. Ciekawe to jest.
No bo ze mną był pies, a ona poszła za tobą.
Niech spada na drzewo.
Co to nagle był taki terror i nagle się wyłączyła muzyka? Co to się stało? A zaś dalej tu leci.
A! Nie da się latarką. Lol. Co było teraz? <laughs> O Boże.
No i co powieszone?
800 dopiero.
Nie mogę już oddychać.
To wyglowanie jest za długie, jak na taką małą mapę i tyle haków. No, są jacyś pojebani? Ci twórcy czy jacy?
O Boże! Jesteście poważni?
Porażka totalna. I co dalej?
Nie wiem, gena skopa na razie.
Goni ją.
Ja mam szafkowane, może szkoda czasu, co?
Na co czasu?
Na leczenie.
Nie. <clears throat> Gorąco.
Gorąca dupka. <clears throat>
Pewnie terroru nie ma, zaraz przyjdzie mi przypierdoli.
<laughs> Wypedole.
Mhm.
Wypedolem. No. No chodź tu to robić, co wyrabiasz? To pies jest tylko, wracaj tu.
Ale ja ją widzę, przez to, że krzyczę.
No i co z tego?
Umrę przez ciebie, to zobaczysz. <clears throat>
Zostaw mnie.
Aport. Ale ty też giniesz.
Ojejku, ona się coś za głowę złapała, coś jej się stało.
No i dobrze, niech zdycha.
Jakby ją ktoś ogłuszył, ale przecież nic się nie zrobiło.
Aha, czyli teraz śmierć, rozumiem.
Właśnie biegam za wami, bo się boję o moja
No przez paletę. To jest głupie.
Oh, fuck.
No i co? Teraz ty umierasz.
Chodź mnie wyzywać, dobra?
A ja nie mam lata. <laughs> A ci to było wyzwisko? Frodo otwiera tutaj bramę na wprost.
Gdzie?
No tu gdzie pobiegłem ja.
Tam? Aha, no to ty pobiegłeś.
Mhm.
<clears throat> Uciekajcie.
Co zrobiłaś? Co zrobiłaś?
Chociaż raz.
Co zrobiłaś, pytam się.
<gasps> Boże. Nie marudź, powiedziała mi. No, tobie powiedziała, nie marudź. Otwierajcie tę bramę i wypuścić. Grzesiek pierwszy do uciekania.
Deptanie po piętach jakieś plus 500, plus 500, co to znaczy?
<laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć.
Rozumiem. No rejestr.
Czy słyszysz, że to już nagrane? O. <laughs> To jesteś ty? Nie, o Boże, cześć! Jezu, uwielbiam go.
No bo chórki są z tyłu, to co?
I love you. I love you. Jak taki Dwight jest, to ja już zakochana. Aha. A on ma zniknąć, nie?
Nie zniknąć, tylko nie będzie do kupienia.
Nara. No i dobrze, nie będzie ich więcej już. <laughs> Kupować go.
No.
Każdy wie, tak? Biedny mego Dwighta goni.
Jezus.
Ach. Frodo, nie, proszę. Chłopie, co ty robisz?
No. Inwokacja.
On będzie ranny cały czas.
No.
Jestem ślepiana, nie widzę.
Idę mu pomóc. Jeżeli to jest w małym, to idę.
Chodź, chodź, bo on potrzebuje.
Nie, nie ma w piwnicy w małym. Tam jest Frodo, w drugiej stronie. Dobra, to już sam skończę ten krąg.
Myślę, że ty idziesz pomóc Dwightowi, a nie wklękać.
No pewnie.
A co?
Lol.
50. latarka już mu na łeb.
Tak?
Mhm.
O, to masz kostkę trzeba robić.
Wojciech, uciekaj. Powinien dostać z tej palety. <gasps> Fuck! Nie, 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 proszę. Ściągnij. No, co robisz, pizdo głupia? Nienawidzę tego. Jak zrzucam łańcuchy i ona mi wtedy przechodzi przez paletę, bo to ten sam przycisk. <clears throat> No i właśnie.
Takie masz pady, tak sobie wolisz grać, to teraz się męcz. No nie, no tylko tak.
Ale to tylko w tej grze jest taki problem, w żadnej innej, w którą się gra.
No ale sama sobie wybierasz, jak grasz. No ale czemu nie można go leczyć? Nie kumam za bardzo.
Grześka? No bo zrobił inwokację, halo. Jesteś nieuleczalny do końca próby.
O, zapomniałem o tym. Okej.
O Jezu, dobra. Nie. Aha, odliczanie, dobra. Co masz?
<laughs> Okay. Już? Halo?
Tak, jestem.
<clears throat> Okej.
Skupiona po prostu, bo...
Myślałem, że coś nie działa. Bo tu nie wiadomo, nawet nie ma nic, że rozłączono.
<clears throat> Ale mi kuleczka wtedy ten, lata. Wiesz, o co chodzi.
Może sobie. Wiesz, że TeamSpeak jak rozłączy na chwilę, to trzeba wyłączyć i włączyć. Boże. Się popisuję.
<laughs> Niech robi. Chodźcie. Do małego.
Zgodził się, żeby mu latarkę wkładać.
Jak zwykle mi kradniesz zawsze.
What the fuck? Kachora.
Nara.
Ale co wy się czeskacie?
Chodź tu! No bo on mi ucieka, no widzisz, mnie nie lubi. Nie wiem, zwariował. Po tym, co mu zrobiłeś, mu odeszło. Odszedł od zmysłów. <laughs> Się cały czas wydurnia, nie?
Tak. A ja stoję się patrzę.
No to mi się wydaje, że powinniśmy się zająć na przykład.
Dobrze.
<clears throat>
Słyszę to.
Właśnie, ja się zastanawiam, co się dzieje. Czy mnie Legion goni? On po prostu znalazł kostkę, nie?
No bo se znalazł, tak.
Mhm. Nie głupiej Grzesiek, bo
Phantom of the Dance Floor come to me.
on nieleczony.
Mara.
To jest kostka, powinna być robiona.
Łańcuchy mnie zdradziły, jebane. Nienawidzę tej gry. Aha, ja leżę, mnie dalej łapią. Ostro.
Jeszcze lepiej.
O, proszę nie płacz, to strata dobrego cierpienia.
Nie, zostaw Grzesiek to. Zostaw.
Mhm. Nie ma sensu ten mecz.
Tego jeszcze nie wiesz.
Wiem, bo są 4 geny jeszcze.
No ale czemu jak to zrobiłam, to dalej mi te łańcuchy trzymają, no.
Już to latarka, nie wierzę.
Kuźwa, no.
Oślepiona i tak, lol.
Nie, teraz idę tylko na znęcanie się nad nimi, koniec. Nie interesuje mnie ta gra.
<laughs> Ode mnie też dostał, przecież kisnął.
Tam jest jeszcze paleta, tylko pytanie, czy zdążysz.
Ale ja mam jeszcze DS.
No to też by się przydało mu zrobić, dobra. Grzesiek ściągnięty, ściągnięty. Bum.
Jest biedny teraz już.
Ej.
No i co? Fuck, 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 fuck.
Aż. Nie.
O!
Słyszałem, jak robię to, tam rozwalił drzwi.
Tak, tak.
<clears throat> Co teraz mam zrobić? Nie ma palety tu.
Jestem tu jeszcze. On też.
Zaraz będę krzyczeć. <laughs> Jezus. Ale ja leżę!
Wiem!
To cały czas krzyczy.
No to tak zawsze tak jest. No. A ja już nie mam Dead Hard.
Aha. Bączki i bączki.
No a co mam robić? Dwight, help!
Dwight ma teraz ważniejsze zajęcia.
No właśnie ciebie, nie?
No, tylko że mnie i tak nie zdąży podnieść.
Jest Grzesiek w ogóle tam. Biegnie kulapeta w tej kiecce. Grzesiek chyba ma jakieś lagi, bo ja nie wiem, co on robi. <laughs> A nie, bo w tych łańcuchach był. Komin.
Dramat jakiś. Boże. Jakieś flagi pobrane, nie wiadomo o co chodzi.
Jakie flagi? Nie wiem takich rzeczy. A on.
Mhm. Jezus.
Nie wiem.
Aciu.
No co to robisz zaś?
Co robię?
No odwracasz się przy leczeniu. No daj. No wiesz co? No nie zrobić. Zrobiło? Boże.
Przez łańcuchy trzeba przechodzić.
<laughs> Patrz, ja idę. Patrz. O Jezu, jak mnie za dupkę złapało. Nie spuszczaj się z nich. Chodź sobie.
Aha, za dupę mnie.
No.
Te ryje takie <laughs> potwierane. Za lulo, pa! Żeby się nad nami znęcał.
Chore rzeczy.
<laughs> Okrętem. Uciekaj!
A!
Ryj rozciabany. O Boże.
Nie powinien Mori zrobić rozciągany policzek.
Ja to daję do śmiechu ten mecz.
A, do śmiechu.
<laughs> Potem się będziesz śmiał.
Boże, zaśmiesz się jak ta Maja.
Jaka Maja?
Z TikToka, Las Bararas.
Nic nie zrobiłam.
<laughs>
Czekaj, idę zobaczyć Mori, twoje ryj rozciabany.
Nie ma Mori.
Nie ma! Mara.